Witamy w podcaście Sektor trzy zero. To miejsce dla organizacji społecznych, społeczników, społeczniczek i wszystkich tych, którzy chcą robić dobre rzeczy, zarówno offline, jak i online. Dowiecie się od nas, jak połączyć działania społeczne i nowe technologie. Dostaniecie dużo tipów i trików. Te wskazówki pomogą Wam zmienić świat. Z tej strony Filip Jędruch, witam i zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Dzisiaj spotkanie z Moniką Podymą-Rabiegą, producentką wideo i reżyserką.
Treść jest najważniejsza. Jeśli byśmy się już skupiali tutaj na konkrecie i porównywali dźwięk z obrazem, kiedyś absolutnie bym powiedziała, że obraz jest najważniejszy, ale teraz niestety dźwięk wygrywa. Monika Podyma-Rabiega, producentka i reżyserka.
Żyjemy w takich czasach, kiedy już trzeba coś robić. Trzeba w jakiś sposób zadbać o ten swój wizerunek w internecie. Trzeba robić dużo i trzeba robić wszystko, czy właśnie niekoniecznie wszystko. Bo to, czy trzeba robić, już wiemy, ale pytanie brzmi, jak to robić? Jak robić mądrze wideo do sieci? Tu pewnie najlepiej byłoby powiedzieć, jak zrobić dużo, nie męcząc się, ale do tego też będziemy przechodzić. Więc pytanie może właśnie najpierw takie, jak robić to mądrze? Planować?
Strasznie trudne pytanie, rzekłabym. I powiem Ci szczerze, że podejdę do niego bardzo filozoficznie. W sensie nie, nie skupię się na wideo, ale samym podejściu w ogóle do wideo. I tutaj mam takie poczucie, że trzeba zaznaczyć naszym odbiorcom dwie kwestie, że trzeba wyważyć dwie sytuacje. Z jednej strony dbać o swój wizerunek, bo w sieci nigdy nic nie ginie, a my produkujemy do sieci głównie w tych czasach. A druga rzecz, nie bać się próbować, bo dziś są takie czasy, że nie ma szklanych sufitów nad nami. Mamy telefony, możemy wszystko sami wyprodukować, więc wystarczy mieć odwagę i, się, i po prostu spróbować. Tylko tak jak mówię, robić to rozważnie, z głową, żeby siebie nie skrzywdzić.
To bardzo ważne. Mamy dostęp do narzędzi, one są kuszące, bo są często darmowe, oferują mnóstwo, mnóstwo opcji, możemy z nich korzystać, ale wtedy też może powstawać nadprodukcja albo coś, z czego po prostu nie będziemy do końca później już zadowoleni. To jeszcze jedno słowo, które przewija się często, kiedy mówimy o tym, jak produkować do sieci, to angażujące. Angażujące wideo. Co to znaczy i jak to też mierzyć? Czy tym, jakie reakcje powoduje nasze wideo, czy angażujące wideo powoduje, że jesteśmy przyklejeni do ekranu?
Coś w tym stylu. Dawno temu, bo już mam sporo lat doświadczenia, czym warto się chwalić, ale z drugiej strony jest taka zawsze już łezka wokół, że to aż tyle lat już się tym zajmuję i nadal mnie to kręci. I to jest właśnie też druga strona medalu, ta emocja, ten rewers, że osoby, które produkują wideo, mają naprawdę z tego fan i ja wszystkim życzę, aby taką radość w tej produkcji właśnie odczuwały, bo przy każdym materiale, czy to jest mikroprodukcja na telefonie, czy jakaś wielka sytuacja live'owa, ja Staram się właśnie być taka na sto procent zaangażowana, ale jeśli chodzi o tego mojego odbiorcę, jak on ma być zaangażowany, żebym ja miała z tego fajny efekt. Dawno temu zawsze sobie wyobrażałam, że za kamerą gdzieś tam stoi moja mama albo bliska mi, mojemu sercu osoba. Dzisiaj musiałabym to grono poszerzyć i dopasować do pola eksploatacji, ponieważ jak coś produkujemy, to musimy zbadać nasze pole eksploatacji. Pole eksploatacji to oczywiście miejsce, gdzie będziemy publikować nasz materiał. Czyli jeżeli mówiłabym do grona szerszego, YouTube, właśnie taka sfera, gdzie moja mama pięćdziesiąt plus by nas oglądała, no to wyobrażałabym sobie, że tą osobą, która ma zrozumieć odbiór, czyli to, co chcę przekazać w materiale, byłaby moja mama. Ale też wiadomo, jest Insta, jest TikTok, no to tutaj bardziej chciałabym się porozumieć z moją córką, którą mam, trzynastolatkę, i ona bardzo często, tak szczerze, feedbackuje moje materiały i mówi: mama dobrze, albo nie, mama, nie, no przegięcie, to już nie jest w trendzie. Więc to jest takie bardzo, bardzo fajne. Ufajmy naszym, naszym bliskim, bo oni nigdy nie będą chcieli nas skrzywdzić i zawsze nam powiedzą prawdę. Jak coś produkujemy w gronie ze współpracownikami, to czasami jest tak, że jak szefujesz ekipie, no to ciężko jest ci powiedzieć, ej stary, nie do końca to się, to się klei. Ale mąż, żona, przyjaciel, przyjaciółka, dziecko zawsze ci powie prawdę. Więc skupmy się na ich opinii, weźmy sobie ten feedback do serca, to będzie mocne, myślę wtedy.
To, co też biorę z twojej odpowiedzi, to fakt, że zawsze warto mieć kogoś, od kogo można odbić ten materiał, żeby on nie szedł, żeby on nie szedł z próżni naszej głowy po prostu.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Tu jeszcze dopowiem dwie rzeczy. Jedna rzecz jest taka, słuchajmy tych osób, bo często jest tak, że my się kłócimy o nasz materiał. Mówimy, ale ja chciałem, ja chciałam. Nie, jeżeli ja zrobiłam materiał, poświęciłam na niego mnóstwo czasu w researchu, potem go y, nagrywałam, montowałam, złożyłam i przekazuję komuś, kto ma tylko jedną, jedyną szansę, żeby go obejrzeć i zrozumieć i on tego nie rozumie, to jest prosty komunikat. Materiał jest źle poukładany, trzeba do niego podejść jeszcze raz. I jeszcze tylko dopowiem te emocje, bo mówiłeś angażujący. Oczywiście podstawą całego materiału, każdego materiału zawsze jest emocja. Ona musi być. To musi być prawda wychodząca po prostu z serca.
Myślę też, że dobra historia zawsze jest czymś, co nas angażuje. Możemy komuś coś opowiedzieć, wtedy ten ktoś dowie się czegoś o nas, ale też dowie się czegoś o sobie, być może, jeśli to będzie na tyle uniwersalne. A kotwiczę do tego, że organizacje społeczne mają chyba troszeczkę ułatwione zadanie, bo ta ich historia zawsze tam jest. Pomagają komuś, robią działania społeczne, mają kolejne osoby, których historię mogą opowiedzieć. Czy to jest taki duży plus?
Absolutnie tak. To jest tak zwane human story, które po prostu akurat w tych miejscach, o których wspomniałeś, leży. Wystarczy to podnieść, zainteresować się tym i zrobić materiał od szczegółu do ogółu. Bo my bardzo często też Produkując jakieś materiały, dotykając tematy, tworząc felietony, staramy się zawrzeć wszystko naraz, a to nie o to chodzi. Czasami wystarczy stworzyć piramidę, tutaj już nawiązuję do drabinki, czyli do sposobu tworzenia materiału i wystarczy na bliskim przykładzie jakiegoś człowieka, konkretnej historii ludzkiej pokazać, jak to działa. Prosty przykład biznesowy. Jeżeli powiemy ludziom, że podatki wzrosną albo że inflacja podnosi się do góry zbyt mocno, nie do końca to do nas trafi, ale jeżeli wytłumaczymy komuś, że chleb albo mleko rośnie i ty, Kowalski, idąc do sklepu, będziesz musiał za to więcej zapłacić, to on od razu to przyjmie jak do siebie, bo to jest dla niego komunikat. Ja jestem takim potencjalnym Kowalskim. Dlatego właśnie warto robić takie materiały human story, bo wtedy one dotykają nas. Każdy z nas ma w rodzinie jakąś historię, która będzie powiązana właśnie z tym konkretnym przykładem.
To też z takiej reporterskiej działalności mogę śmiało powiedzieć, że technika rozmowy na przykład albo myśleniu o tym, jaką historię możemy opowiedzieć, sprawdza się doskonale następująca. Na początek powiedzmy to, co zawsze mówimy, czyli historię naszą, taką jak mamy napisaną na stronie internetowej na przykład, a dopiero potem, jak już się rozgadamy, trafimy do tego w cudzysłowie mięsa, czyli tego, co każdy chce usłyszeć, tej porywającej i ściskającej historii.
Tak zwana metoda trzech pytań, prawda? Ogólne, dochodzące i do celu, i do celu.
Dokładnie tak. Trzeba o tym myśleć, no też pozbyć się pewnego wstydu, czy pewnego takiego, myślę, no, wycofania czegoś, że my z wzruszeniem ramion reagujemy na to, jak działamy na przykład, jeśli chodzi o działalność społeczną. Co jest zyskiem, jeśli chodzi o takie wideo. Nie monetyzujemy tego, ale na pewno zyskiem może być reakcja, upowszechnienie tej naszej myśli, tej naszej działalności. Jak możemy myśleć o tym? No bo wydajemy energię, wydajemy pomysły, korzystamy z narzędzia, swój czas poświęcamy, a co możemy zyskać?
Czas naszego odbiorcy, który jest w tym momencie najcenniejszym elementem. Poruszyłeś tutaj bardzo, bardzo ważny wątek. Tworząc materiał, w ogóle wymyślając treść danego materiału, dostosowując ten materiał do naszego pola eksploatacji, do naszego odbiorcy, musimy pamiętać o tym, że jego czas jest cenny i zmniejsza się z dnia na dzień tak naprawdę. My mamy strasznie dużo materiałów wideo, które produkowane są dziennie. Ja już nie pamiętam, jaka to jest liczba, ale ta liczba jest przerażająca. To też na, w nawiązaniu do tego, ile produkujemy i żeby też nie przepracowywać się, żeby, żeby nie produkować za dużo albo produkować tak umiejętnie, żeby potem pięknie recyklingować te swoje materiały. Ale najważniejsze właśnie jest złapać tego odbiorcę. Mówi się, że ważny odbiorca dla nas w dzisiejszych czasach to jest ktoś, kogo moglibyśmy określić jako fan. Fan to jest osoba, która wraca do nas przynajmniej raz w tygodniu, czyli jest regularnym naszym przyjacielem i po prostu będzie czekać na kolejne nasze, nasze materiały, nasze historie, jak wspominaliśmy tutaj, na przykład Human Story.
Za chwilę wrócimy do rozmowy. Chcemy jednak skorzystać z Twojej uwagi i powiedzieć, że rusza Fundusz Sektor trzy zero. Jeśli macie pomysł na rozwiązanie konkretnego społecznego problemu przy pomocy nowych technologii, technologii cyfrowych, zgłoście się do tegorocznej edycji. Możecie zdobyć finansowanie swojego rozwiązania i merytoryczne wsparcie mentorów. W łącznej puli jest aż sto dwadzieścia tysięcy złotych. Na zgłoszenia czekamy do trzeciego listopada. Więcej informacji na sektor trzy zero kropka p l. Teraz już wracamy do rozmowy. Przechodzimy teraz do drugiej części naszej rozmowy, która będzie dotyczyła rad, porad, małych tipów. Mówimy tutaj o produkcji. To może być odebrane jako coś takiego wielkiego, gdzie my mamy bardzo duży zespół, mikrofony takie włochate albo jakieś nie wiadomo jakie oświetlenie. Niemniej chodzi tutaj po prostu o to, żeby coś zrobić i coś wykonać. Na początek dobór sprzętu i apek i pytanie, jak nie mamy nic, jak zacząć? Jaki powinien być taki nasz pakiet początkowy, startowy, o czym powinniśmy myśleć? I chciałem tu zapytać też o Excela, który w naszym przypadku, naszej współpracy też gdzieś się pojawia jako taki punkt wyjścia.
Mhm. Tak. Przede wszystkim trzeba zaufać naszemu gościowi, naszej gościni, żeby ona też miała możliwość zaufania nam i mogła przygotować się, mógł przygotować się do tej rozmowy, aby ten czas, o którym mówiłam przed chwilą, naszego odbiorcy, był jak najbardziej wykorzystany już post factum po posiadaniu takiego materiału, który odbiorca zechce oczywiście odtworzyć. Nasza historia powinna zacząć się od tego, że my musimy się nauczyć, musimy coś wiedzieć na temat produkcji. To nie jest tak. Oczywiście wszystkie narzędzia są na stole, bo mamy telefon, bardzo małe pieniądze wystarczą, żeby kupić porządny mikrofon, zestawy montażowe, programy montażowe są za darmo online i to wszystko na nas czeka. Ale żeby to wykorzystać, musimy coś na ten temat wiedzieć. I na przykład takim dobrym startem może być YouTube, choćby Ziemniak słynny, który pokazuje, jak montować, jak robić czary mary. Warto tam go śledzić. Kursy. Wasze kursy też mają świetne tipy. Polecam serdecznie kursy Sektora trzy zero. Akurat wasze są w języku polskim, natomiast jeżeli ktoś jest bardzo dobry w języku angielskim, to polecam kursy Udemy. Tam naprawdę można poszaleć, jeśli chodzi o swoje zainteresowania, czy basic, czy potem już bardziej zaawansowana sytuacja montażowa, produkcyjna. No i jest taka książka, moja ukochana, Organizacja produkcji filmu fabularnego Zabłockiego. Ona brzmi bardzo wysoko, górnolotnie, ale mówi o takich bardzo fajnych, podstawowych rzeczach, o tym, jak należy rozmawiać z ekipą i tak dalej. I jak już to wiemy, to, to powinniśmy trochę zacząć podpatrywać konkurencję, w sensie popatrzmy, jeżeli chcemy być instagramerem, to popatrzmy, jak inni to robią. Jeżeli chcemy być fajnym nastolatkiem, cool w trendzie, to popatrzmy, jak inni nastolatkowie to robią. Bądźmy zorientowani w tym, co w tym momencie jest w modzie, żebyśmy mogli się wpasować w to wszystko, co się dzieje tu i teraz w sieci. Musimy się żywo interesować tym tematem.
I zaczynać od podstaw, nie rzucać się z motyką na słońce, nie produkować nie wiadomo jakiego filmu fabularnego, bo nigdy go nie skończymy. Ja się zawsze śmieję, że największym filmem fabularnym producentów, reżyserów, montażystów, operatorów i wszystkich innych członków ekipy jest własny ślub, na którym jest zawsze milion kamer i potem kasety, taśmy, karty zapisane gdzieś na komputerze, bo to ma być piękne, prawda? Bo to ma być mistrzostwo świata, którego nigdy nie skończymy. Się zawsze śmieję, że po prostu to jest największy koszmar wszystkich, którzy produkują. Zrobić coś własnego, a w szczególności właśnie ślub. Masz na pewno też takie doświadczenia z wakacji, że po prostu robisz milion ma- materiałów i żeby one były, te albumy, żeby były najfajniejsze, to oczywiście zostawiasz to i potem jest pięć lat wstecz, nie ma jeszcze żadnego albumu, prawda? Nie kłamię, nie kłamię. Jeszcze, jeszcze dopowiem, że oprócz tego, że oczywiście obserwować trendy i tak dalej, to poznać data, bardzo, bardzo, jeżeli już mamy możliwość spotkania się z naszymi danymi, to obserwować te dane, sprawdzić sobie S E O, szukać tego momentu, bo nie tylko w dzisiejszych czasach ważne jest pole eksploatacji, ale czas, w którym my dostarczamy naszemu odbiorcy produkt, bo wtedy możemy do tego czasu, jeśli to jest wieczór, jeśli to jest weekend, jeśli to jest poranek, jeśli to jest moment, kiedy nasz odbiorca je lunch, możemy dosta- dostosować długość i rodzaj, tematykę, która w tym momencie będzie akurat pasować do tego momentu dla naszego odbiorcy.
To, co wyciągam, to na pewno kilka tak naprawdę rzeczy. Dużo rzeczy padło i bardzo się z tego cieszę. Na pewno warto wziąć się do roboty od razu, nie zostawiać nagranych materiałów na później.
Tak. Nie bać się, to mówiłam na samym początku, nie bać się, nie ma szklanego sufitu.
Nie bać się, mało tego, ufać gościom, których zapraszamy, że jeśli zapraszamy, to z jakiegoś powodu oni mają coś do powiedzenia, o tym mówiliśmy zresztą też w trakcie live'ów sektorowych. Jeśli chodzi już o współpracę, o współpracy też już troszeczkę padło, ale o takim odbijaniu, a jeśli współpracujemy z wieloma osobami, czy ten podział zadań, jeśli chodzi o produkcję materiału, też jest istotny? Czy jedna osoba powinna być odpowiedzialna za wszystko, czy może lepiej to troszkę pociachać? No i tutaj też mam z takiego reporterskiego właśnie doświadczenia, że bycie samemu sobie sterem, żaglem, okrętem, wodą i wiatrem może przełożyć się trochę na utratę takiej obiektywności, że tak powiem.
To absolutna, absolutna prawda. Jak najbardziej masz rację. Nie możemy w tym być sami. To nawet nawiązując do tego, co już powiedzieliśmy, że potrzebujemy feedbacku, potrzebujemy kogoś, kto nam powie, nie o to chodziło, w sensie nie rozumiem, albo to jest za długie, albo za krótkie. W ogóle efekt to jest za krótkie jest efektem wow. To jest efekt, o który nam chodzi. Zawsze powinniśmy kończyć materiał w momencie, kiedy coś jest niedopowiedziane, Albo w momencie, kiedy ktoś ma niedosyt oglądając ten materiał, e, słuchając tego podcastu. To jest takie najfajniejsze wow, jakie e, produkcja może uzyskać z danego materiału. Ale generalnie jeszcze tak a propos tej ekipy, bo tutaj znowu mi się multum myśli w głowie pojawia, to jeszcze może takie schody, co po kolei. Wymyśl, wyceń, zaplanuj, wykonaj, wyciągnij wnioski, wracaj zawsze do swoich dzieł, a jak masz tą ekipę, to faktycznie poukładaj zadania, zrób ten kalendarz, zrób ten harmonogram i bądź sobie takim bardzo ostrym krytykiem kalendarzowym, pilnuj tego kalendarza, nawet jeżeli miałbyś czasami poświęcić nockę. To tak w nawiązaniu do tego, co mówiłam wcześniej, że ten, że ten montaż ze ślubu nigdy nie powstanie, jak będziesz go tak długo, długo realizował i upiększał, i do, dokładał, domontowywał, dogrywał jakieś ujęcia. Nie, to nie, to nie o to chodzi. Ale wiesz co, jeszcze tak sobie myślę o tej ekipie. Podział obowiązków to jedno. Natomiast myślę, że najważniejsza, to też mówię swoim studentom zawsze, najważniejsza jest komunikacja, żebyśmy mówili do siebie wprost i mówili, nie bali się, bo tak naprawdę w produkcji, jak i w życiu nie ma czegoś takiego jak wina, jest odpowiedzialność, a jeżeli chcemy stworzyć coś fajnego, to lubimy czuć tą odpowiedzialność. My się wszyscy teraz tak coachujemy, uczymy tego, że ta odpowiedzialność jest fajna. To pamiętajmy, że w produkcji również tak jest, nie ma winy. Jakby nie z naszej winy pada deszcz zamiast słońca. Nie mieliśmy tego w planach, ale zareagujmy, postarajmy się spojrzeć na to z uśmiechniętą twarzą. Wyjdzie nam coś fajnego, tylko po prostu wspólnie, odpowiedzialnie do tego podejdźmy, komunikujmy się, a zanim się będziemy komunikować, sprawdźmy, czy nasza nomenklatura jest wspólna. Bo w dzisiejszych czasach też jest tak, i to zauważyłam na przestrzeni współpracy z różnymi ekipami, z różnymi firmami, podwykonawcami, że nie wszyscy tak samo nazywają te same rzeczy, a zazwyczaj jak siedzimy na jednym spotkaniu, wszystkim nam chodzi o to samo, tylko zanim my się dogadamy, że to jest to, o co nam chodzi, że my mówimy o tym konkrecie, wszyscy go nazywają inaczej, więc fajnie jest też, jak jest taka właśnie jedna osoba, dość odważna, nazwijmy ją producentem i niech ona właśnie tam poukłada tą ekipę, tą kalendarzówkę, ten harmonogram i niech znajdzie wspólną nomenklaturę. Jak widzi, że ktoś się nie komunikuje, to niech zapyta, rozumiesz? Jak nie, to powtarzamy. Nie bójmy się też powtarzać tych informacji.
Teraz pytanie ważne, pytanie też w kontekście tego sprzedawania tych materiałów, sprzedawania w cudzysłowie, czyli pytanie o recycling treści.
Mhm.
Jak mamy jeden duży materiał, musimy pamiętać o tym, że możemy czasem z niego też powycinać trochę mniejszych fragmentów.
Jak najbardziej. Jeszcze pozwól, że dopowiem, że jeżeli robimy jakiś materiał, który jest newsowy, to oczywiście recycling jest, czy recykling jest trudniejszy, no bo news żyje krócej. Ale jeśli w tym temacie, który, który dotykamy, który produkujemy, nad którym się skupiamy, yy, znajdujemy coś tak zwanego evergreenowego, to jak najbardziej yy, warto zaplanować to już od samego początku. I teraz o co mi chodzi w tym zaplanować? Jeżeli wspomniałeś, że chcemy zrobić Tutaj przykładowo duży reportaż, to oczywiście, że na początku możemy sobie ten materiał rozrysować na kartce, co z materiałów, z nagrań, które będziemy mieli w trakcie przygotowywania tego materiału, może nam się po pierwsze przydać, co możemy dograć obok, ale również co możemy wyciągnąć z tego, z tak zwanej surówki, czyli z tego materiału źródłowego, do innych sytuacji. I taki przykład. Jeżeli coś nagrywam w poziomie, to warto już dzisiaj zastanowić się, jak wytnę z tego, ja teraz patrzę na ciebie i widzę, że, że widzisz, że, że staramy się tak z poziomu zrobić pion. Nasi słuchacze tego nie widzą, ale my już się tutaj ustawiamy, jak, jakby zrobić z tego poziomu pion, jak z tego zrobić kwadrat, jak ustawić twarz, żeby w momencie wrzucenia tego na TikTok czy Instagram można było emotki wrzucać na górze, na dole, jakieś komentarze. Pamiętajmy o tych rzeczach, bo możliwości nagrywania kamery, możliwość nagrywania w cztery K daje nam opcję dostosowania kadru tak naprawdę do kilku pól eksploatacji. I to jest taki bardzo, myślę, fajny tip na to, jak recyklingować po, potem te materiały. Warto zawsze dograć, zaplanować, tak żeby zadać wszystkie pytania, które się przydadzą również podczas promocji, bo to nie tylko recykling, to również promowanie tego materiału przed, przedłużanie jego życia, no bo recykling to tak naprawdę przedłużanie życia, więc i promocja, i recykling dają nam ten sam efekt, tylko promocja jest przed, a recykling jest po. I to razem daje taką piękną całość, myślę.
Przykładem może być ten podcast. Usłyszą go Państwo w całości, ale usłyszą też Państwo shortcast, czyli króciutki wycinek, ale będą też audiocytaty, także ta formuła też może być takim właśnie przykładem. Recycling jak najbardziej polecamy i mamy dla Państwa pewną nowatorską formułę, czyli zadanie. Pomysł na to, co można zrobić ze swoim wideo już teraz właśnie. Moniko, Ciebie poproszę o skomentowanie tego ćwiczenia, a ćwiczenie brzmi następująco. Zróbmy sobie audyt wideo. Jeśli mamy jakąś treść, która być może w cudzysłowie nie zażarła, czyli nie przyniosła oczekiwanych efektów, nie wyszła do końca tak, jakbyśmy chcieli, zróbmy sobie taki audyt. Pokażmy właśnie komuś, kto tego jeszcze nie widział. Zbierzmy feedback, zaplanujmy recycling tej treści, czyli co jeszcze możemy z nią zrobić. Nadać nowe życie tej treści, czy się uda? Taka nasza propozycja dla Państwa i myślę, że będziemy to przemycać w tych podcastach, żeby było jak najwięcej tipów i tego, co można zrobić. Myślisz, że to dobre zadanie? Taki autoaudyt?
To jest idealne, to, to jest właśnie dla mnie, ja kocham feedbacki, ja każdego pytam o feedback. Moje szczęście jest takie, że miałam możliwość studiować w Danske Journalisthøjskole w Danii. Skandynawia jest znana z mocnego feedbacku. I tam nauczyłam się, że nie musimy zawsze tracić czasu na sytuacje, które znamy, na dobre sytuacje. Skupmy się na tych złych, dlatego że możemy właśnie z nich wyciągnąć, co poprawić i co później e, zrobić lepiej. E, więc ja osobiście w życiu kieruję się właśnie takim mottem, skupmy się na tym, co nie wyszło, Szybciutko przebiegam przez, przez te elementy w produkcji i na następny raz chcę to poprawić, chcę to zrobić lepiej. Niestety pamiętajmy, że też są wśród, wśród nas jednak wrażliwcy, którzy nie do końca zawsze przyjmą ten hardkorowy feedback, więc tak zgodnie z nauką feedbackowania na kanapkę, dobre rzeczy, złe rzeczy, dobre rzeczy, ale feedback absolutnie wspaniały. Audyt kocham.
Dobrze by było też, żeby te komunikaty nie były ad personam, tylko dotyczyły właśnie czegoś na jakimś poziomie. Jeśli mówimy o czymś abstrakcyjnym albo o czymś, co już powstało, no to wiadomo, że wszystkim zależy nam, żeby powstało coś jak najlepszego.
<laughs> Trochę, trochę się tu, się tu uśmiechnęłam, ponieważ ciężko jest, szczególnie początkującym autorom własnych treści, nie traktować żadnej, każdej opinii, każdej krytyki ad personam. To jest po prostu niemożliwe. Myślę, że ty też masz takie wspomnienie, że twój pierwszy materiał to było twoje dziecko i ktokolwiek powiedział coś nie tak, no to po prostu cierpiałeś, każda, każda część twojego ciała cierpiała. Do tego my, autorzy, wy przyszli autorzy, też musicie się niestety przyzwyczaić. To jest uczucie, które z wami zostanie na jakiś czas, ale potem się nauczycie, przywykniecie do tego, że ten feedback jest fajny.
Mówimy z własnego doświadczenia, także proszę nam wierzyć, że to naprawdę się dzieje i potem można oddzielić siebie od tego, co robimy. I to na lepsze. A na lepsze i na, można powiedzieć, najlepsze być może zakończenie tego naszego spotkania, no to muszę poprosić cię właśnie o polecajki, tipy, co czytać już mówiłaś, kogo oglądać również, ale wiem, że masz jeszcze coś w zanadrzu.
Tak jest, mam, mam specjalne tipy i tu chciałam pozdrowić w kolejności brainstormingu Patrycjusza, Monikę, Sebastiana i mojego męża Krzysztofa, którzy pomagali mi wybrać te tipy, bo tych tipów jest sporo, ale wiem, że już wiesz o jednym, bo kiedyś o nim rozmawialiśmy, to jest tip dźwiękowy. Jeżeli macie problem i wyzwanie z nagraniem fajnego dźwięku, jesteście w pomieszczeniu, które wydaje się wam, że ma pogłos, to już nie musicie chować się pod kołdrę. Wystarczy, że otworzycie szafę pełną ubrań i na wprost niej nagracie dźwięk. Ten dźwięk wtedy będzie fajniejszy. To taki pierwszy tip. Drugi tip, bardzo znany wyjadaczom, ale jeżeli ktoś zaczyna, to czasami w emocji nagrywania zapomina o, ta, o tak podstawowym elemencie. Nigdy nie graj pod słońce, nigdy nie graj na okno. Zawsze idź ze słońcem, follow the sun. Kolejna rzecz, to taka wskazówka. Puder już nie jest potrzebny. Teraz w trendzie jest naturalność i świecenie się. Nawet słyszałam, że celebryci, którzy robią sobie zdjęcia na Insta, robią sobie specjalnie zdjęcia z flashem, żeby się bardziej świecić, być bardziej naturalnym. Także jeżeli ktoś w kadrze się świeci, już się tym nie stresujmy, nie jest to wielki problem. Na planie zdjęciowym zawsze miejcie ze sobą gafer albo tak zwaną lasotaśmę, ona się przyda zawsze i wszędzie.
Trytytki, operator mi powiedział, że również, ale trytytki to rozumiem, że ktoś, no niekoniecznie, że kobieta w torebce znajdzie trytytki, ale tą lasotaśmę bardzo, bardzo polecam. I teraz uwaga, dwa tipy, które myślę, Filip, złamią twoje serce. Złapiesz, złapiesz je po prostu jak nic. Pierwszy tip. Wyobraź sobie, że taka folia życia, kojarzysz, taki ten koc ratunkowy, który z jednej strony jest srebrny, a z drugiej strony jest złoty.
Tak, tak.
Jeżeli go zgnieciesz i w niego poświecisz światłem i odbijesz to do obiektywu, w stronę obiektywu, będziesz miał takie refleksy, jak takie bliki jak na wodzie. Jak robicie ujęcia wody i chcecie, żeby ona pięknie blikowała, to zróbcie właśnie taki efekt. Wykorzystajcie to, co macie w samochodzie, w apteczce, czyli taki koc właśnie ratunkowy, pogniećcie go, bo im bardziej go pognieciecie, tym więcej tych blików. I będzie pięknie, będzie magicznie. To taki słoneczny patrol mi od razu za dzieciaka się przypomina, jak oni tam biegli po tej plaży. I ostatni, bardzo stary, ale jeszcze powtarzany przez wszystkich reżyserów, wykładowców. Jeżeli chcesz mieć efekt gwiazd w kadrze, czyli takie światełka, które robią taki rozbłysk a la gwiazda, nałóż na obiektyw rajstopę. To bardzo stary tip.
To na koniec jeszcze, gdybyśmy mogli złapać jakąś taką myśl i zamienić ją w złote zdanie kończące nasze spotkanie, nawet się zrymowało, to czy najpierw planujemy, czy treść jest ważniejsza niż to, co dookoła, niż te technikalia, bo tak naprawdę nie skupialiśmy się tutaj na tym, z jakiej aplikacji skorzystać, tylko na tym, jak to wszystko powinno wyjść.
Bo treść jest najważniejsza. Treść jest najważniejsza. Jeśli byśmy się już skupiali tutaj na konkrecie i porównywali dźwięk z obrazem, kiedyś absolutnie bym powiedziała, że obraz jest najważniejszy, ale teraz niestety dźwięk wygrywa. Ale wracając do meritum Twojego pytania, do sedna, treść jest najważniejsza. Nawet jeżeli nagramy to w ciemnym pomieszczeniu, to nie ma znaczenia, jeżeli to będzie chwytać za serce. Powiedziałeś jeszcze, szybciutko dopowiem ważną rzecz, czy się przygotowywać jak najbardziej, bo nawet jeżeli te przygotowania spalą na panewce, bo tak jak mówiłam, zacznie padać deszcz, a my byliśmy przygotowani na słońce, to to, że myśmy przerobili już jakiś scenariusz w głowie, spowoduje, że jesteśmy wstępnie przygotowani na zmianę tego scenariusza. Szybciej się zaadaptujemy w danej sytuacji. I tutaj ostatnie moje słowo, intuicja. Słuchajcie swojej intuicji, ona zawsze wam podpowie dobrze.
Zapraszamy na blog Sektor trzy zero, zasubskrybowania newslettera i odsłuchania innych odcinków naszego podcastu. A i proszę też nie omijać naszego e-learningu, tam mnóstwo darmowych kursów, w tym takie dotyczące produkcji wideo. Do usłyszenia.